Zapraszamy na serwis informacyjny Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. W tym serwisie zobaczymy Dzień Matki w Klubie Pokolenie, czterdziesta trzecia Letnia Spartakiada Dzieci i Młodzieży, dwunasty Piknik Osób Niepełnosprawnych, festyn rodzinny na ulicy Gałeczki.
Dzisiaj obchodzimy Dzień Matki w klubie Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Pokolenie. Jak co roku frekwencja dopisała, gościło u nas przedszkole numer dwadzieścia jeden ze swoimi artystami, wspaniałym tanecznym i teatralnym występem.
Gdy poczujesz szczęścia smak, z tygryskiem skacz.
Występowaliśmy z przedstawieniem, które wygrało w konkursie Bobas. To było przedstawienie o tym, jak kap-, Czerwony Kapturek szukał babci oraz występowały cheerleaderki, które również zdobyły pierwsze miejsce na konkursie cheerleaderek.
Wszystkie mamy zawsze się bardzo cieszą, jak się chwali ich dzieci, jak dzieci mają jakieś sukcesy. I myślę, że mamy tych dzieci powinny być bardzo dumne.
Bardzo duża przyjemność i duma i taka świadomość, że nasza praca nie idzie na marne. Przede wszystkim praca wychowawców w przedszkolu. Ogromna praca.
Dzieci bardzo się cieszą, one są bardzo zaangażowane w to, co robimy. Chcemy, żeby po prostu dzieci jak najwięcej osiągnęły, zanim pójdą do szkoły, bo wiadomo, że to, co one osiągną już tutaj, to będzie im procentować w przyszłych latach.
Twoja mama była tutaj dzisiaj, oglądała cię?
No, oglądała mnie dziś, dzisiaj, a gdy występowaliśmy w H C ku, to tata.
Składałeś już mamie życzenia?
Tak.
I powiedz, czego jej życzyłeś?
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki.
Mamy na pewno były szczęśliwe, bo dzieci są rewelacyjne, y, dzieci ciężko pracowały i myślę, że naprawdę te wszystkie nagrody, które zdobywają, im się należą.
Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa wraz z T K K F-em oraz Urzędem Miasta w Chorzowie zorganizowała już czterdziestą trzecią edycję Letniej Spartakiady Dzieci i Młodzieży. W zmaganiach sportowych udział wzięli podopieczni chorzowskich placówek oświatowych.
W kilku kategoriach. Najmłodsi to w kategorii do pięciu lat, a najstarsze dzieci w kategorii do trzynastu lat. Także widać tutaj wyraźnie ducha sportowego.
Podczas Spartakiady dzieci rywalizowały w pięciu konkurencjach.
Począwszy od skoków w dal, bieg na sześćdziesiąt metrów, Wyścig na hulajnogach, rzut piłeczką palantową i bardzo prosty tor sprawnościowy.
Zawody były doskonałą okazją do integracji osób w różnym wieku.
Przychodzą i starsze osoby, babcie, dziadkowie tych, tych dzieci. Także sens i idea spółdzielczości tutaj jest wyraźnie y, widoczna.
Bardzo fajny pomysł. Dzieci mogą sobie tutaj porywalizować, dobrze się bawić. Uważam, że jest to jak najbardziej trafna, trafna idea.
Biegałem i, i jechałem na deskorolce.
Jest to fajny pomysł. Można tutaj poznać nowych ludzi.
Widzimy, że frekwencja na pewno przekroczy kilkaset uczestników tej spartakiady.
Dzieci poprzez rywalizację mają szansę na poprawienie swoich sportowych wyników.
Chcą być tymi najlepszymi i to jest dobre, to jest początek może przyszłych sportowych karier.
Piękna pogoda, błękitne niebo, słoneczko, może nie jest za ciepło, ale taka, to jest taka pogoda w sam raz na jakąś taką rywalizację sportową.
Najlepszych zawodników wyróżniono medalami. trzydziestego pierwszego maja już po raz dwunasty zorganizowano piknik osób niepełnosprawnych w Siewierzu Warężynie w ośrodku Zajazd Leśny. Uczestnikami tego corocznego spotkania są osoby niepełnosprawne wraz ze swoimi opiekunami.
On jest cyklicznie organizowany przez różne spółdzielnie mieszkaniowe. Tam jest wiodąca spółdzielnia, która w tym roku wiedzie, natomiast my się włączamy organizacyjnie też do tego zespołu. Jest to spotkanie osób niepełnosprawnych z niepełnosprawnością i intelektualną, i fizyczną. Po prostu jest to taka chwila radości dla tych ludzi.
To jest bardzo pozytywna impreza dla, dla wielu z tych osób. Jest to jedyne wyjście z domu na, na piknik. Proszę pamiętać, że ci ludzie cały czas przebywają w mieszkaniach i wszystko, co oglądają, to oglądają z okna. Tu dzisiaj mają możliwość wyjazdu na zewnątrz, bo to są samochody przystosowane do prze-, przewózki wózków inwalidzkich, także to powoduje to zadowolenie. Oni już na to czekają i już się pytają, kiedy będzie następny raz, a to dopiero w przyszłym roku.
Ta integracja powoduje to, że oni czują się w ogóle inni, tak? Potrafią się cieszyć, są szczerzy. Uczą przede wszystkim nas, ludzi też takiej normalności, szczerości, tak? Prostoty w wysławianiu się, w pokazywaniu uczuć. Tego my się możemy od nich uczyć.
Jest dobry pomysł, bynajmniej, bo bynajmniej te dzieci się troszkę poszaleją. Nie? I są zadowolone, a wie pan, każdy jest na emeryturze z tych dzieci, rencie, nie Nie, no to wie pan, to nie mają, jak się go to za dużo, żeby sobie pomogli pozwolić na cokolwiek.
Fajny festyn, fajna zabawa.
Tak, tak.
W tym roku zgłosiło się ponad osiemset uczestników, na których czekało wiele atrakcji, jak hipo- i dogoterapia, różnorodne konkursy, występ zespołu muzycznego z Tarnowskich Gór, pokazy zespołów tanecznych zrzeszających osoby niepełnosprawne czy koncert policyjnej orkiestry.
My jesteśmy tam, gdzie, gdzie jesteśmy potrzebni. Na co dzień jesteśmy potrzebni na, na tutaj śląskich ulicach, śląs-, w śląskich miastach, aby było bezpiecznie, ale również nasza orkiestra występuje tam, gdzie, gdzie nas zapraszają. Dlatego po zaproszeniu na dwunasty Piknik Osób Niepełnosprawnych Śląski Komendant Wojewódzki Policji w Katowicach skierował tutaj orkiestrę i mogliśmy uprzyjemnić ten czas we wspaniałym koncercie, który rozpoczął, rozpoczął ten piknik.
Słowo klucz imprezy jest in-, integracja, ale również jest to, że, że my przez to otrzymujemy więcej informacji, gdzie są osoby potrzebujące w naszych zasobach, czym możemy im pomóc, co, co, jakie mają uciążliwości i co należałoby poprawić, żeby poprawić ich komfort mieszkania przede wszystkim.
Celem pikniku jest nie tylko stworzenie okazji do zabawy dla niepełnosprawnych, ale również do kontaktu ze zdrowymi osobami, by wszyscy uczyli się normalnych relacji, wyzbywali się uprzedzeń i lęków. Jak co roku Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa zaprosiła na tradycyjny festyn przy ulicy Gałeczki.
Mamy okazję spotkać się z mieszkańcami. Zapraszamy ich na program taki integracyjno-rozrywkowy, przy dobrej muzyce, przy zabawie, jak tutaj teraz widzimy akurat dla dzieci. Jest dużo różnych zespołów, artystów, którzy umilają czas gościom naszym i mieszkańcom.
Mieszkamy w tych osiedlach, dobrze jest, jak ludzie między sobą się znają, przynajmniej się pozdrowią, bo tak to przechodzimy obok siebie, nie zauważając. Jest to taka okazja, która po prostu tworzy te więzi międzyludzkie i na tym nam głównie zależy.
To trwa już u nas kilka dobrych lat i sprawdza się. Ludzie czekają na te spotkania, a my staramy się ich nie zawieść. I zawsze pełna kultura, ludzie są zdyscyplinowani, nie ma żadnych problemów. Bawimy się na całego, ale spokojnie i tak trzymać, żeby tylko tak dalej wszystko to, to trwało.
Ruszamy się, kochani, wszyscy!
Na jaki konkurs czekasz?
Tak Hmm.
Jest, brawo! Obojętnie, Michał jest we wszystkim dobry. Wczoraj zdobył dwa medale także, dlatego tu dzisiaj jesteśmy.
Dziecko, że zadowolone dziecko jest, to jest najważniejsze.
Są i punkty gastronomiczne, i punkty do zabawy, i wiadomo te wszystkie zjeżdżalnie, niezjeżdżalnie, także dzieci mają nieograniczone korzystanie i to po prostu jest, uważam, celowe i dobre dla naszych mieszkańców.
Ruszamy, wszyscy ruszamy!
Dziś to już wszystkie wiadomości. Więcej informacji na temat Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej znajdą Państwo na stronie w w w kropka h s m kropka com kropka p l. Na informacje z Chorzowa zapraszamy na chorzów kropka t v. Do zobaczenia!